Cześć, witam Was wszystkich na kolejnym treningu. Dzisiaj będziemy trenować z nietypowym przyborem. Wcześniej było z przyrządem, z krzesłem. Dzisiaj sobie zrobimy trening z plecakiem. Oczywiście plecak nie będzie pusty. Będziemy musieli do niego wsadzić coś i ja proponuję dzisiaj takie oto piękne butelki zapełnione wodą. Nie musi być to woda mineralna oczywiście, ale ważne, żeby były pełne, ponieważ ciężar się przyda. Ja mam przygotowane dzisiaj trzy wody mineralne i jedną oranginę, którą bardzo lubię, ale nie piję jej dużo. I właśnie na ten temat chciałem powiedzieć kilka słów. Pamiętajcie, nawodnienie podczas zwłaszcza takiej sytuacji jak teraz ta, czyli choroby, epidemii i tak dalej, jest bardzo ważne. Nawadniajmy się wodą mineralną, nie takimi napojami. Oczywiście od czasu do czasu można się napić, ale musimy korzystać z wody najlepiej mineralnej, ponieważ nasze ciało w trzech czwartych około składa się z wody. Może trochę przesadziłem, nie wiem, jak to dokładnie u każdej osoby wygląda, ale warto z wody korzystać i tak jak podkreślam, mineralnej, żeby te wszystkie pierwiastki dostarczać do organizmu. Zapraszam do treningu. Ważne, żeby to wszystko wpakować do plecaka, czyli tak, pakujemy jedną wodę, drugą, to już mamy cztery litry, to znaczy, że cztery kilogramy około. Ja zmieszczę jeszcze trzecią, czyli mam już sześć kilogramów i jak komuś się uda, tutaj mam około półtora litra, dokładnie jeden przecinek cztery litra, też zmieszczę. Pakuję sobie do plecaka, zamykam plecak, to jest ważne, dobrze zamknąć plecak, żeby w czasie ćwiczeń żadna butelka nie wypadła na nas i nam nie zrobiła krzywdy. No, a teraz przechodzimy do części głównej treningu. Plecak trzymamy nad klatką piersiową, uginając łokcie, prowadzimy je blisko żeber, tak? I wyciskamy do góry. I w ten sposób sobie wykonujemy to ćwiczenie. Jak widzicie, plecak trzymamy przed sobą, w zgiętych ramionach, w łokciach. E, bardzo ważne, nie pochylamy się w trakcie wykroku, tak? Czyli tułów prosty, na, e, napięte plecki. I wracam na miejsce. I druga nóżka. I wracam na miejsce. Pamiętajcie, nie uderzamy kolanem o ziemię, tak? Czyli robię wykrok, lekko sobie dotykam, wracam. Druga noga to samo. Następne ćwiczenie thrusters, czyli przysiad połączony z wypchnięciem ciężaru nad głowę z barków, tak? Czyli zobaczcie, daję sobie plecak na wysokości barków, tak? Rozpoczynam sobie od przysiadu, oczywiście plecki proste, hop, idąc do góry, wybijam ciężar nad głowę Wraca ciężar, kolejny przysiad, tak? I staram się dołączyć całość, oczywiście plecy proste. Pamiętajcie o tym, że przysiad wykonujemy ze stopami rozstawionymi na szerokość bioder lub szerzej, nigdy wężej, czyli nie unikamy czegoś takiego lub nawet łączenia stóp, jak nas gdzieś tam uczono z rączkami, tak? Nogi na szerokość bioder lub trochę szerzej i staramy się nie odrywać pięt od ziemi. Ten będzie prawidłowy przysiad. Swing z plecakiem, yy, bardzo ważne, plecy proste, brzuszek napięty, tak? Zaczynamy sobie ruch z dołu, stąd do przodu, prostuję nogi, uginam, prostuję, uginam, prostuję, uginam. Słuchajcie, to jest źle, czyli pochylam się, uginam plecy i teraz ugiętych pleców wybijam plecak. Nie, plecki są cały czas proste, biodra zginam. Następne ćwiczenie, wypad boczny z plecakiem. Łapiemy sobie plecak tak jak przy wykrokach do przodu, tylko teraz robimy wypad boczny. Już pokazuję w jaki sposób. Oczywiście plecy proste. Jedna strona, druga strona. Zawsze sobie wracam na miejsce, tak? Teraz skręty tułowia z plecakiem. Yy, zaczynamy sobie od siadu równoważnego, tak? Czyli tylko pośladki spoczywają na ziemi i wykonuję skręt z plecakiem na jedną stronę, skręt na drugą. Staram się utrzymać cały czas równowagę nogi w powietrzu. Kto w ten sposób nie potrafi, może sobie dać nóżki na ziemi, tak? I tu też pracują mięśnie brzucha. Podciąganie plecaka pod brodę, łapiemy sobie <clears throat> za uchwyt z góry. Kto nie posiada takiego, można za dwa, dwie tutaj rączki, że tak powiem. I podciągamy plecak, zginając, zginając ramiona w łokciach, tak? Hop i wracam. Plecy proste. Staram się samymi mięśniami ramion pracować. Yy, teraz spięcia brzucha, czyli nie będą to klasyczne brzuszki, gdzie podnosimy cały tułów, tylko plecak trzymamy w ramionach prostych nad klatką piersiową i podnosimy tylko łopatki z ziemi, tak? W ten sposób. Czyli nie podnosimy całego tułowia, tylko łopatki, spinając mocno mięśnie brzucha. Ćwiczenie prostowanie ramion. Jest to ćwiczenie mięśni barków. To zadanie proste. Stajemy sobie w lekkim rozkroku. Oczywiście plecy staramy się mieć prosto, jak w większości ćwiczeń, nie robić garba. I samymi mięśniami barków podnosimy plecak do linii poziomej ramion i wracamy do pozycji początkowej. Same mięśnie barków staramy się zaangażować, czyli tylko ten mięsień, tak?
I na koniec <clears throat> najważniejsze ćwiczenie w repertuarze każdego mężczyzny, ćwiczenie bicepsa. Łapiemy sobie najlepiej właśnie za te nasze uszka, tak? Staramy się złapać mocno plecak, żeby nam nie wypadł. Ramiona trzymamy przy żebrach, tak? Przy klatce piersiowej pracują tylko przedramiona, tylko, czyli tylko przedramiona podnosimy. Plecy oczywiście proste, staramy się dobrać tak ciężar, żeby nie wybijać tego w ten sposób, tylko mieć cały czas plecy napięte, tylko mięśnie bicepsa na nadchodzące lato pracują. Dzięki za trening, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, bezpieczeństwo jest najważniejsze i dajcie znać, czy może macie jakieś pomysły na inne treningi, inne przybory, przyrządy. Zapraszam do zabawy.